Drodzy Państwo, witam wszystkich bardzo serdecznie, gości w Istebnej oraz oczywiście wszystkich tubylców. Szóste urodziny Eurosklepu cały czas trwają. Zapraszamy bardzo gorąco, bardzo serdecznie wszystkich na degustację regionalnych piekarni, degustacje grillowe. A dla wszystkich naszych klientów, którzy dzisiaj robią zakupy w naszym sklepie, liczne promocje i upominki dla naszych wszystkich klientów. Wystarczy pięknie się uśmiechnąć, podejść z wielką pogodą ducha i na pewno nasze ekspedientki poczęstują czymś pysznym, jakąś babeczką, jakimś kołaczem. Dzisiaj sam widziałem, jak świeżo upieczone przyjechały do nas do sklepu, dostarczone przez naszych przedstawicieli handlowych.
Zapraszamy do sklepu EURO w Istebnej. Dzisiaj obchodzimy swoje szóste urodziny. Jak co roku mamy wiele promocji. Jak co roku zapraszamy też co dzień do naszego sklepu, który jest otwarty od 6 do 21. Także mamy liczne promocje i zawsze świeży towar. Zapraszamy.